Dzień dobry!
Dzień dobry, dzieci. Obiecałam wam, że dzisiaj obejrzymy film. To jest nagroda za to, że tak ładnie się uczycie i jesteście grzeczni. Zaproponowaliście Pogromcy duchów, a więc ten film zaraz obejrzymy.
Hurra, ale fajnie!
Lenka i Eliza, czy możecie przynieść telewizor? Wiecie, gdzie jest, prawda?
Tak, ja wiem.
A tutaj jest płyta z filmem.
Jest telewizor.
Dziękuję. Ustawimy go tutaj. Odwróćcie sobie krzesełka, żebyście dobrze widzieli.
Dobrze.
Wspaniale. Mam dla was dodatkową niespodziankę. Popcorn.
O, jak fajnie! Dziękujemy! Mmm, dajcie trochę.
Ojej, ale dlaczego nie ma obrazu? Hmm, wszystko jest przecież podłączone. O ludzie, ta technologia. Płyta D V D jest w środku. Czy ktoś wie, jak to uruchomić?
Może trzeba przełączyć pilotem na D V D.
O, dziękuję, teraz działa.
Dzięki, do widzenia. O, zapomniałem wziąć serwetkę.
Mm. Mm, yum, yum. O, o.
Jak to? Gdzie moje jedzenie? To nie do wiary. Przepraszam, ktoś mi ukradł jedzenie. Widziała pani kogoś?
Nie, przykro mi, nikogo tu nie było. Hmm, coś chyba widziałam. To dziwne. A, co to było? Na pomoc, niech ktoś mi pomoże!
Potwór! Dzwonię po pogromców duchów.
Mm.
Tak, tak. Dobrze, zaraz tam będziemy. Mamy zlecenie, McDonald's.
A niech to. Nie zdążyłem jeszcze umyć włosów po ostatniej akcji. Przygotujcie się do wyjazdu.
Na pomoc! Potwór! On się robi coraz większy.
Gdzie on jest? Tam. Uwaga! Ratunku! Jest ogromny! Jest tam, z tyłu! Chodźcie, łapmy go. Stać, nie strzelać! On siedzi na beczkach z ropą. Jak zaczniemy strzelać, wysadzimy w powietrze całą ulicę. Potrzebny nam inny plan. Mam pomysł. Popatrzcie tam. Przepraszam.
Hej, co wy robicie?
To sytuacja awaryjna. Przepraszam, potrzebna nam będzie ta pieczeń. Proszę, tylko nie strzelajcie. Nie, nie jeden kebab. Potrzebne nam całe to mięso. Cały kawałek? Ależ to kosztuje ponad sto dolarów. Wiesz, Venkman, drogi ten twój pomysł. Mam nadzieję, że chociaż zadziała i odzyskamy pieniądze. Gotowi? Tak, możemy iść. No, chodź tutaj, duszku. Zobacz, jakie pyszne mięsko. Świetnie. Możemy wracać do kwatery głównej.
Proszę pani, czy mogę iść do toalety?
Tak, Mateusz, oczywiście.
No to misja ukończona. Jesteśmy pogromcy duchów. Zawsze gotowi do akcji.
Ale świetny film! O tak, jak dla mnie całkiem zabawny.
Życzę Wam wszystkim przyjemnego weekendu. Po drodze zabiorę telewizor ze sobą. Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia!
To był Slimer! Na pomoc! Typowe dziewczyny. Teraz na każdym kroku będziecie widzieć ducha. Na pewno nas tylko nabieracie. Tam! A! To naprawdę Slimer. Ratunku, boję się! Uspokój się. O nie, wydało się! Slimer ma nogi Mateusza. Chciałem tylko wypróbować mój strój na Halloween. Jak widać, sprawdzi się świetnie.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!